Yo, yo, siemaneczko, emaneczko, z tej strony W S G siedem, tak jest i mam dla was dzisiaj Let's Playa z Call of Duty Black Ops dwa, oh yeah, niggas. That's right, jak widzieliście moje interko nowe, podoba się, podoba się, ładniusie, co? <laughs> A, wiedziałem, aj? Dobra, także no, postanowiłem sobie w dzisiejszym gameplayu zagrać oto tą snajperką, która nazywa się Ballista, z tym moim sexy smexy kamuflażem graffiti, który sobie kupiłem bardzo dawno temu i żadnego więcej już nie kupiłem, bo szkoda kasy, bez sensu to jest i yeah! Mamy go! No i następny hitmarker, what the fuck? Dobra, <clears throat> nieważne, mm, nie słyszeliście tego i nie widzieliście, mhm. No chodź tu, chodź, nie chowaj się. No, także postanowiłem sobie nagrać jakiś let's play z, ze snajpersko, ze snajperką z Black Ops dwa, bo z, właśnie zauważyłem na swoim kanale, że coraz mniej mam gameplay właśnie ze snajperką, a przecież ja kocham snajpić, więc sobie właśnie to oto nagrywam dla was, yo! Tak jest. Dobra. Czyli no, gramy sobie balistą, jak już wcześniej wspominałem. Jakie mam dodatki? Czekajcie. Gdzie ty biegniesz, człowieku? Co ty myślisz? Co ty myślisz, że ty robisz, ziom? Yo, oh. Yy, dodatki, jakie mamy na tej broni, to jest ten taki stabilizator przymierzania. Nie wiem, jak to się nazywa, sorry. <laughs> I ten. No i no właśnie tak. Mhm. I chyba szybkie przyładowywanie, czyli ten szybki magazynek, czyli jak to tam się zwie w Black Opsie, Klopsie dwa, yo! Zobaczcie, jaki unik, jedna kosa, jedna kosa, będzie druga, nie, jeb! Jebut, oczywiście shotgun noob, oh yeah, walnął mnie, ale dobra, mamy paczuszkę, e, he, he. Zobaczcie na mój emblem B M W, yo! Nie wiem, co jest mi dzisiaj, ale jestem taki, kurde, nie wiem, mam dobry humor. Zresztą chyba to już zauważyliście, zauważyliście. Właśnie wróciłem ze szkoły i postanowiłem, wiecie co, wykorzystam ten dobry humor i nagram coś dla was, żebyście mieli fajnego, wypaśnego let's playa. Dobra, wy, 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 spadł nam e, z, z nieba właśnie ten oto Sentrigon, więc sobie go postawiliśmy. Tutaj ktoś jest chyba, bo czaszeczkę widziałem. Uuu, teraz na pewno ktoś jest. Lewo, prawo, lewo jest! Yo, kosa w mordę, yo! Tak jest. I o to chodzi w tej grze właśnie. Smell that motherfucking knife, bitch. A ty co się tam kampisz? My nigga, my nigga. My nigga, my nigga. I dostałem w dupę. Jak to się stało, powiedzcie mi. O, jest tam jeszcze. Chodź, chodź. No wyjrzyj tak ładnie. Chodź, ja wiem, że tam jesteś, nie? Dobra, to zaraz do ciebie przyjdę.
Oj, jeszcze jeden jest, jeszcze jeden. Oj, ściągnęli mi go. Oj, kurde, nie za fajnie, nie za fajnie, ale dam radę. Ten mecz może być długi i będzie problem z wysyłaniem tego filmiku, bo jest to mapa Turbine, a tutaj wow, zawsze te mecze długo trwają, bo, jest po pro-, bo ta mapa jest jedna z większych, jeżeli chodzi o tą grę. No. I dlaczego nagrywam Black Opsa dwa? Dlatego, że nie mam jeszcze Ghosta, ale prawdopodobnie kupię jeszcze w tym tygodniu Ghosta, także zobaczycie gameplaye z Ghosta głównie na moim tym oto kanale i oczywiście B F A i tak dalej i tak dalej i innych jakichś fajnych gier jak wyjdą. Ale na razie będzie to Ghost, przeważnie Call of Duty i Battlefield. No. Także no, tak, mhm. No właśnie o to mi chodzi. Mhm. E, no. I może być dłuższy, będzie problem z uploadowaniem go, bo mój net się na razie, czekam na światło wody, także no. Ale nic, przecierpię to, zostawię kompa na noc i wam wyślę ten filmik. O, a pan co robi tam? Jajecznicę smaży? What the fuck? A, leż, no, co jest? Już myślałem, że się nie położę, nie wiem, o co chodziło, tu yo. Tutaj ktoś widzę na radarze. Hello, my nigga. Leżysz, ale sexy jest ten kamuflaż, nie powiecie, że nie. Na baliście chyba najładniej on wygląda. Nie powiem, że nie. Dobra. Mhm. Lewo, prawo, czysto, czysto. Nikogo nie widzę i zaraz dostanę w czup... O! <laughs> Wiedziałem, że dostanę w czuprynę zaraz, no ale nic. Nic, nic. Przewidziałem to, ale nie zareagowałem. Niestety, bang. Dobra. Tam się wiatraki kręcą, produkują elektrykę. Elektrykę? Chyba nie. Jak to się mówi? Um, prąd. Mhm. Ja to mam rozkminy czasami. Dobra. Tutaj leży drabina sobie na ziemi. Bardzo, bardzo, bardzo efektowne. Mhm. Ta, that graphics. <laughs> I prawdopodobnie z tego, co oglądałem te gameplaye wszystkie z Ghosta, to wam powiem, że chyba Black Ops dwa ładniej wygląda graficznie. Już na pewno wiem, że anti-aliasing ma lepszy. O, dzień dobry panu. What the fuck? Powiem wam tak. Snajpą potrafię grać na konsoli, ale na pececie to ja sam z tą snajpą. Zresztą sami widzicie. Wynik też jest pewnie cienki. Ale później spojrzymy, na razie nie ma czasu, bo widzę ktoś tu na radarze, dwóch jest, nawet trzech. Mamy jednego, jest, jeden, drugi gdzie pobiegł, chyba do środka. Zaraz sprawdzimy, nie, bieg, ganiam się z nim w kółko, czyżby... Hello, my nigga, dogoniłem cię, oh yeah. Dobra, zestrzelony, utopiony, ty, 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 what the fuck am I talking about? Yo! Jak on mnie zabił? To było wręcz dziwaczne, e? <laughs> Yeah. What the fuck? <laughs> Dobra. E, rzucimy sobie C cztery tu. Uuu, hit Majka! Hit Majka! Majka, hit Majka. O, jak mi przykro, że rzuciłem ci flesza na ryj. Hehehe. Jest tu ktoś? Nie ma, nikt nie kampi, dobrze, G. Ale pewnie będą gdzieś tam. Zobaczymy tu lewo, prawo, lewo, prawo, przód, tył i dupa. Nie... O, dzień dobry! Kto tu tak siedzi brzydko? O, ale widzę, lubisz jeździć z górki. Aha.
Dobra, powchodzimy sobie po skałach, wspi- trochę wspinaczki nie zaszkodzi, wiecie. E, ciałko będzie zdrowsze. Ja, uuu, nie zobaczyłeś mnie, jaki smutek, tak bardzo mi z tego powodu wszystko jedno, ziomuś, bo właśnie padłeś. O. Dobra, czaszeczka tam jest, czyli są tam ludzie, albo i nie, bo są tam moi na radarze, więc nie ma sensu raczej tam iść. U, a jednak coś się dzieje, ale to chyba tu na dole. A nie, tam koło tego trzepaka. Hello, my nigga. Eee, o, dzień dobry, proszę pana, dzień dobry. Wow! A jakbym znalazł trzeciego, to by fajny był nawet klip. Wow. Ale nie było, więc po kij mi ten smutek. Eee, tam po lewo są na radarze, widzę. Zaraz ich wyczyścimy, jak znajdziemy. Bo by oni mnie pierwsi nie znaleźli. Tutaj nie, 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 są w środku. A do środka to ja wchodzić nie będę, bo ze snajpą nie mam szans. Dobra, C cztery, o, piękny rzut. What the fuck? <laughs> Jak ja go nie zobaczyłem, ale masz kosę, nygas. No. Dobra, lecimy dalej. Uuu, co to było? Jakiś silent shot. Nie słyszałem w ogóle jego pierdzielnięcia tą bronią. Dobra, są tam, czaszeczki są. Nie ma nikogo na radarze, czyli na pewno są gdzieś tu. Ale... O! Widziałem go, widziałem go, widziałem go. Ale on mnie tu trafi, więc rzucę C cztery. Jep, nie trafiłem. Zajebiście, no po prostu fest. O, hello. Myślałeś, że mnie minką trafisz? Nie, nie, nie. No, no, no. No pagadi. Dobra. Zajdziemy ich od tylca. Zrobimy niespodziankę, Kinder. O, no, chyba raczej oni nam. Bang. Nie, to mi się nie udało, nie powiem, że nie. Ale no, czekam na tego Ghosta i kurde, szczerze to pograłbym już. Wiem, że grafika tam się, ale nie chodzi w kodzie o grafikę, bo nie wiem, jednak ta gra ma coś w sobie i po prostu kocham ten gameplay, tę dynamikę. O, widzicie, jaka dynamika <laughs> właśnie. What the fuck? Chodź tu. No, kocham tą dynamikę i po prostu to mnie ciągnie do Call of Duty i Ghosta i tak i tak na pewno kupię, także możecie oczekiwać tych gameplay z tej oto gry masywnych. Masywnych to nie ma sensu. Może będę nawet live robił, jak ten mój net będzie dobry. Także no. Będzie fajnie, będzie fajnie, macie na co czekać. U, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jak ja go nie trafiłem, ty nubie, yeah, boy! Dobra, tutaj ładna była akcja, widzieliście? Trzech zdjąłem na początku, ale, ale... Zapomniałem, o czym gadałem wcześniej, no ale nic, widzę tutaj mecz się kończy powoli, mamy sześćdziesiąt dziewięć killi, mam nadzieję, że to wygramy. Bo kurde, ja chyba gram snajperką, mam najlepsze staty w drużynie, zobaczcie jaki quick, oh yeah. Ta, wow! Jak macie dobrą celność, to polecam wam balistę, bo kurde, ona szybciej przymierza, czyli można nawet praktycznie quickscope'y robić, co jest w B O dwa ciężko do zrobienia, ale jest łatwiej niż D S R-ką. Tyle, że D S R-ka jest mocniejsza, tutaj możemy mieć więcej hitmarkerów, jak będziemy trafiać w brzuch czy tam w nogi. I kurde, przegraliśmy ten mecz, no jaki żal, staty dwadzieścia dziewięć na dwanaście, no myślę, że na live'a i na... Yy, na live'a i na snajperkę nie jest najgorzej, także dzięki wam za oglądanie, siemanko, bang!
Yo, podobało się? Co? To zostaw ten komentarz i łapę w górę, aj?